Witam. Pokażę Wam, jak walczę tutaj z gniazdami zaworów. To jest pierwszy cylinder, najgorszy. Najgorsze ma gniazda, najgorsze zawory, najgorszy tłok. No i w ogóle uszczelka. Uszczelka też była najgorsza w tym miejscu. Jakieś, nie wiem, się woda dostawała. Trudno powiedzieć. Kręcę ten filmik nie po to, żeby pokazać, jak się robi, tylko jak złożę i nie będzie działać, to będę się Was pytać, dlaczego nie działa. Drugie gniazdo jest ładniejsze. No, trzecie też. Spróbujemy dotrzeć jeszcze to. Pożyczyłem garnek z kuchni. Bardzo przydatny. Znalazłem też taką wiertarkę na złomie. Pomyślałem, że, że może się przydać, ale jakaś dziwna, bo strasznie, strasznie wolno się kręci. Nie wiem. Próbuję. Próbuję tym sobie pomagać. Jak dotrę, to zrobimy znowu próbę z naftą. Zobaczymy, czy pomoże.